Klub Fotografików Amatorów Zakładowego Domu Kultury Huty imienia Lenina. Nie pomyliłem się. Teraz nazwa jest krótsza. Krakowski Klub Fotograficzny przy Nowohuckim Centrum Kultury. Wystawa Człowiek. Człowiek to brzmi dumnie. Można stanąć przy danej planszy. Z reguły na jednej planszy są zdjęcia jednego autora. Tematy są różnorodne. Jak mówię, można by podejść do każdej planszy, porozmawiać o tym, co się komu podoba, co nie. Ja myślę, że nie powinniśmy negować. Jest tak, że jest kilka prac słabszych, są znakomite, są bardzo dobre, poziom jest różnorodny, ale generalnie wydaje mi się, że możemy z optymizmem spojrzeć w przyszłość naszego klubu, tym bardziej, że jak za chwilę się okaże, no jest dopływ świeżej krwi.
Jest to pierwsza wystawa jubileuszowa, czyli oficjalnie jubileusz 60-lecia Krakowskiego Klubu Fotograficznego możemy uważać za otwarty. I w ramach tego jubileuszu przez cały rok 2015 będą odbywać się różne wystawy w różnych miejscach.